O, ale film.
No, taka fajna bajka.
To jest chyba horror.
No, ale fajnie. Normalnie podpalili rodzialnie.
Tylko musimy uważać, bo tata nas zje.
Hej dziewczyny!
Szybko, wyłączmy to.
Hej!
Hej, cześć,
Co tam oglądacie?
A nic, nic, bajeczki takie.
tato.
A, bajeczki.
Tak, świnkę Peppę.
Ale wiecie, że drzwi były otwarte.
O, serio?
Och, pamiętajcie zawsze o tym. Dobra, nieważne. Dzisiaj byłem w pracy trochę dłużej, ale dostałem za to bonus od szefa i zgadnijcie, co mam. Tadam! Bilet dla naszej całej rodzinki do zamku. Taki stary zamek, no, przepiękna
Serio?
Serio?
budowla. No, naprawdę. Co, chcesz zobaczyć? Zobacz.
Wow.
Jaki ładny różowy.
Dobra, a mama gdzie jest?
Wow, jaki różowy.
Mama poszła do sklepu na chwilę.
A, no dobrze. Dobrze, dziewczyny, to może zjedzmy jakąś kolację i chodźcie do spania. <laughs> Jutro będzie ekscytujący dzień.
Dobra. No, ale ja nie chcę tato kolacji, ja chcę tylko jabłuszko.
A jadłaś coś wcześniej?
Tak, jadłyśmy.
Ja jestem strasznie głodny, ja muszę sobie coś... O, pizza! Chyba zjem ją nawet na zimno? Na zimno ją zjem.
Dobra, tato, idziemy do pokoju już?
Dobra, możecie się szykować do spania.
Okej, ja się nie mogę już doczekać jutra.
Ale będzie fajnie. Naprawdę, dawno nie widziałem tak pięknego zamku. <laughs> Na zdjęciach wygląda niesamowicie.
Chodź, Lena.
Dobra, idziemy.
Tutaj jest nasz pokoik.
Dobranoc, dziewczynki.
Dobranoc, tato.
Dobranoc, tato. Ja śpię na dole dzisiaj, okej?
Ja zawsze śpię u góry, więc wiem.
No. Nawet sobie zakryłam głowę. <laughs>
Hej, dziewczyny.
Tata?
Wstajemy, wstajemy. Zbieramy się.
Jej, już ten dzień.
Jej!
Tak, do mycia.
Idziemy do zamku?
Tak, tak, idę obudzić jeszcze mamę, bo ona też jeszcze śpi. Idźcie się szybko wymyć, a ja zawołam mamę.
Dobra.
Dobra, chodź do łazienki, nie.
Spotykamy się na dole pod autem, dobra?
Dobra.
Nie ma czasu do stracenia.
Dobra.
Im więcej czasu będziemy mieli, tym będzie więcej czasu dla nas.
Nie ma. Dobra, ja jestem już w łazience.
Macie jakieś plecaczki, coś sobie pobrałyście?
Tak, ja mam plecak już.
Tak, mam.
Dobra, ja też coś wezmę może, bo nie przygotowałem się w sumie.
Myję sobie rączki i buzię. Muszę też się załatwić.
Mhm.
Dobra.
A mama jeszcze śpi?
Tak, już zaraz po nią idę.
Ale śpioch.
Wziąłem walizkę, idę ją zaniosę do auta. Zanieście rzeczy do auta, a ja pójdę po mamę, dobra?
Dobra.
Dobra.
Ja otworzę garaż, tato, dobrze?
Dobra.
To ja tutaj muszę nacisnąć i otworzyłam. Ładnie?
Dobra, w porządku. Dobra, to nawet siadajcie do auta, a ja idę po mamę.
Chwila.
Okej. Już dałam, ja dałam mój plecaczek, znaczy mój taki
Chwilka.
Lenka, gdzie jesteś?
Już idę.
Tato?
Dobra, idź do auta.
A na ile my tam na noc, na ile nocy jedziemy tam?
Mamy 3 nocki.
Muszę zamknąć.
Serio?
No naprawdę. Idźcie do auta już.
Jupi!
Już musiałam zamknąć drzwi.
Dobra, Nika, to ten. Poczekajcie zaraz. Aha, walizkę bym zapomniał zostawić w aucie. Siedź w aucie.
Dobra.
Kochanie, gdzie jesteś? O, no dobra.
W łazience.
Gotowa jesteś?
Tak, gotowa.
Ja wziąłem wszystkie rzeczy, także spakowałem wszystko, sądzę.
Dobra.
<laughs> Chodź, bo dziewczynki czekają, nie?
Okej. Okej. To idę.
Dobra.
A na ile nocy my tam jedziemy?
No na 3.
3?
Tak. Dobra, musimy zamknąć drzwi, tylko pamiętać.
Okej.
Oj. Dobra.
I zamknij lodówkę.
Dobra. To ty zamknij tam. Ja przecież jesteś bliżej. Dobra, nieważne. Wychodzimy.
Tak. No dobra. To ja już wchodzę za chwilę do auta.
No dobra, kochanie, może ty prowadź auto, dobra?
Okej.
Ty znasz drogę lepiej po prostu ode mnie.
Mhm. No znam lepiej, o wiele lepiej.
No i masz dłużej prawo jazdy, no.
Wszystkie dziewczynki są?
Tak.
Tak.
Jesteście?
Tak.
Tak.
Dobra.
Dobra, to my jedziemy. Ta droga będzie trwała 30 minut.
No Boże.
Dobrze.
O rany.
Trochę dużo, no ale trudno.
To jakąś muzyczkę po cichu włączmy.
No. No dobra.
Ja...
Może good day?
Nie. To już było.
No dobra.
Przed chwilą. Nie wiem, co tu wybrać.
Za niedługo będziemy, jeszcze 10 minut. Jedziemy. 10 minut.
I'm tired of tending to this fire.
Ej, no co wy taką smutną muzykę włączyłyście, dziewczyny?
Used up all I've collected. I have cinched
No nie wiem, taką chciałam.
Klimatyczna.
it's glowing, embers
No. <laughs>
Ale taka creepy przecież.
barely showing.
Trochę straszna, no.
Creepy?
Life in the shadows, dancing on my
Straszna nie, ona jest bardziej smutna.
Smutna, straszna.
plans.
Straszna?
They know that it's almost,
Dobra, to już niedaleko.
Tak, jeszcze 5 minut.
they know that it's almost over. They know that it's almost, they
To już ten chyba zamek.
Dobra. Okej, dziewczynki, zostańcie w aucie, dobrze?
Dobrze.
Dobrze. Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
My tutaj mamy zarezerwowany pokój na cały weekend. Na 3 dni, tak.
Tak, tak, tak.
Tak, Filipek jestem.
Tak, kojarzę. Mhm.
Dobrze.
Ja jestem Sandra.
Tak.
Okej, to dobrze. Czy coś musimy podpisać, jakieś dokumenty, czy jak? Który mamy pokój?
Na razie nie, zaraz Państwa oprowadzę.
Wie pani co, my jesteśmy wymęczeni, nie chcemy oprowadzania. To podpiszmy jakąś umowę i
Dobrze.
Przy jakimś stoliku czy coś.
ten.
Dobrze, to zapraszam do środka.
Dobrze, idziemy.
Dobrze, już Państwu dam kartkę do podpisania.
Dobrze, to dokumenty.
Dziękuję.
O, podpis za nas. Okej, to my mamy na górze jakiś pokój, to była mowa.
Tak, pokój na górze, tak.
No dobra, dobrze.
A jaki kolor komnaty? Niebieski, zielony, biały czy jaki?
A ja nie wiem.
Tam Państwo sobie mogą wybrać, bo my nie mamy akurat na dzisiejszym, na ten weekend nie mamy rezerwacji.
Aha. Okej, okej. Dobra, to my idziemy po dziewczyny i idziemy się rozpakować.
Dobrze, miłego pobytu.
Dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia, do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, kochanie, to co? Ja może pójdę po dziewczynki, a ty idź do góry, dobra?
No dobra, to ja idę do góry.
No. Hej, dziewczynki,
Tak?
Tak?
bierzcie swoje rzeczy i idziemy do pokoju.
Dobrze. Dobrze, a gdzie mamy pokój?
Al na górze, na pierwszym piętrze. Tam mama już jest, się rozpakowuje.
O!
O, to siupcio.
Dobra, chodźmy.
O, tu widzę jakieś błotko.
No, czekajcie.
No.
Nie tak szybko, nie tak szybko.
Już idę.
Dobra, dobra.
Dobra, chodźcie.
Która jest nasza?
A, chwila.
Słuchajcie, każdy może sobie wybrać swoją. Znaczy, wy idźcie do jednego pokoju, a ja idę zaraz do mamy.
To może chodź, Natalka, chodź do tego.
Dobra.
Do którego? Do białego?
No, jakiś duży.
Dobra, żebym zapamiętał.
A to my jesteśmy w białym takim.
Okej. O, można rozpalić tutaj w tym kominku.
Tak.
Ale
Można.
To, ale uważaj!
duży.
O Jezu, dziecko.
No siolki.
No uważaj na ogień.
<laughs>
Dobra. Słuchajcie, poczytajcie sobie coś jeszcze. Ja idę do mamy, okej?
A czemu tu tak ciemno?
O, zgasił...
O.
O, ty świece zgasły. O, to na pewno wiatr.
No tak, ale tu nie ma otwartego okna.
No nie wiem. Zaraz wam odpalę. Jeszcze raz.
No dobrze.
Dobra, bo nic nie widzę.
O rany, gdzie jest prąd? Dobra, dziewczynki.
Tu nie ma prądu, tata.
No to włączcie to światło. Gdzie to jest?
Nie da się. Dobra, to ja zapalę świeczki.
O!
O,
Już zapaliło się.
Zapaliłam.
Dobra, to ja idę do mamy.
No dobra, to idź.
Słuchajcie, a wy już idźcie w ogóle do spania zaraz. Jesteście najedzone?
Tak.
No dobra. To idziemy do spania i rano będziemy zwiedzać zamek i okolice.
Okej.
Dobrze.
Dobra, pa!
Dobranoc.
Słyszysz to? Tam ktoś stoi. Boże, ty to widzisz? Uciekamy!
Stójcie!
Chyba go zgubiliśmy już.
O, nie, on tu jest, on tu jest.
Gdzie?
Boże.
Co to?
Mam was!
Chodź tu! Ja nie wiem, gdzie ty masz... Boże, co to za dymy na dole jakieś?
Jest, widzę cię, widzę!
Mam was!
Patrz, tam spalony koń jest w tym.
Mam was!
A gdzie ty jesteś? Gdzie ty?
Uciekajmy!
Gdzie jest duch? Ja się boję duchów.
Nie wiem. Nie przywołuj.
Gdzie tata? Chyba już go pożarły.
I tak panikujcie.
Chodźmy, szybko, szybko.
Chodź, idziemy.
Mamy was!
Chodź na dół, na dół, do piwnicy, do piwnicy.
Będziemy was nawiedzać w nocy! Za nimi! Za nimi!
Weź ten tasak.
Mamy was! O nie! Mamy was!
Ja nie umiem się tym obsługiwać. O nie. Gdzie tata? Tato, mamo.
Hej, dziewczynki!
Wow, skoleczyłam się. Tata? Gdzie tata?
Gdzie?
Jakiś straszny.
Gdzie jesteście? Nie mogłem was nigdzie znaleźć.
Tutaj jesteśmy.
Co tu się dzieje?
Duchy tutaj są w tym zamku.
Jak duchy?
Uciekajmy.
Musimy się schować szybko do pokoju. Chodźcie szukać mamy.
Mamo.
Uwaga! A! Kolejny duch!
O nie.
Nie wiem, którędy uciekać już. Dawajcie.
Nie, zgubiłam się!
Do góry.
A, dużo ich tutaj!
Do góry. Do góry.
Dziewczyny!
Chodź, tato.
Wołajcie mamę, uciekamy z tego domu!
Mama.
Ja! Nikt nam nie powiedział, że tu straszy! Szybko uciekamy stąd, mamo! Dobra, ja ją, idźcie dziewczyny na dół, ja ją zwołam. O rany, ich pełno tu duchów! Uciekajmy! Szybko! Hej! Uciekajcie!
Dobra, ja idę na dół. Na dół.
A siowy duchy!
O nie!
Ja się nimi zajmę!
Tu jest jakiś duch.
Szybko biegnijcie do auta!
Nie widzę nic, ja się zgubiłam!
Chodź, wychodzimy z tego zamku okropnego. Co się stało z naszym autem? O nie!
Hej, dziewczynki, już biegnę!
Jesteśmy w aucie, a gdzie mamusia?
Nie wiem, szukam jej! Ech, tu jej też nie ma. O nie, zszedłem aż na dach. Ech, zgubiłem się! Gdzie wy jesteście?
Zeskocz! No jesteśmy w aucie, tato, a mamusia?
Ech. Dobra, szybko wchodźcie, nie wiem, nie ma mamy. Wchodźcie do auta, natychmiast. Idę po nią. Zostańcie w samochodzie.
Dobra, dobra.
Nie, nie tu, albo tu, no. Kochanie, gdzie jesteś?
O, dzień dobry, mężu.
Co dzień dobry, widzisz, co tu się dzieje?
No, jakiś niedobry. Chodź, idziemy do auta, do dziewczynek. Gdzie są dziewczynki?
Uciekajmy stąd, dziewczynki są w aucie.
Mama, co tu za straszne śmiechy?
Uciekajmy stąd, dawaj, siadaj do auta.
Mamusia? Mamo, to są jakieś duchy.
Uciekamy!
Dobra, wszyscy cali?
Ja cała, wszyscy są? O nie, ten duch jest u nas w aucie!
O rany, co to było?
Duch jest w środku!
Nie!
Duch!
Nie!
Uciekamy!
Uciekamy szybko do domu, jedziemy!
Nie możemy jechać do domu, bo tu jest ten duch!
Jedziemy do domu natychmiast! Jedź!
No dobra, chodźmy jednak do auta.
One nas gonią! No przecież nie będziemy na piechotę uciekać!
Mamo!
Nie ma żadnego ducha, no co wy?
Już, Nika, już. Jest duch w aucie, nie widzisz?
Gdzie?
Biały!
A, faktycznie!
Z siekierą!
Dziewczyny! Uciekajmy z auta, uciekamy! Nie wiem, co mam robić.
Wyskakuj.
Biegniemy, biegniemy.
Chodźmy do metra, tu jest metro.
Dobra, tak ich zostawimy.
Chodź, Nika, z nami.
O nie, duch za nami biegnie.
O nie.
Jak my się ich teraz pozbędziemy? Chodźcie szybko, ale spanikowałem. Dobra, szybko do mestra.
Duchy powinny być niewidzialne, ale są jednak widzialne.
No.
Boże, to za okropne miejsce.
No. Uff, chyba jesteśmy bezpieczni.
Nie!
O nie, tu jest ten duch z nami.
O nie, z nami wszedł. Dobra, szybko, na jakiejś stacji pierwszej lepszej wystajemy. Wychodzimy.
Chodźcie, jedziemy do lasu.
Dobra, musimy go jakoś zgubić.
Do lasu.
Szybko wychodź!
O nie! Ale... O nie, mama została!
Mamusia!
Chodź.
Boże!
Nie. Gdzie mam wychodzić? Jestem w lesie.
O nie, zgubiliśmy się!
Chyba pojechałam na inną stację niż wy. Pojechałam do lasu. I co ja teraz zrobię? Nika, Ilena i mój mąż pojechali gdzie indziej. Co ja teraz zrobię?
Mamusia!
Trrr.
Halo?
Halo?
Gdzie ty jesteś?
No ja jestem w lesie, mówiłam wam, że jedziemy do lasu.
W jakim lesie? A duch jest przy was czy nie?
Nie, nie ma tutaj żadnego ducha.
Uf, to dobrze.
To u nas też.
Weźcie jakąś taksówkę, nie wiem, auto wypożycz.
Dobra.
Spotykamy się pod domem.
Pojadę jakąś taksówką.
Dobra, spotykamy się pod domem.
Chodź tata, chodź tata, chodź.
Okej. No dobra. I mamo, ja tęsknię za tobą.
Bo gdzie ty poszłeś?
Już, kochanie, dobra. Za chwilę przyjadę, będę za jakieś 30 minut.
Nie, nie, duch, widzę duchy, widzę duchy.
Dobra, to na razie. Proszę na Parkland, 19 numerek. Dobrze. O, jaki to dzisiaj był straszny dzień. Ja się tak bałam. Te duchy w ogóle, kto to przychodzi tam? Dlatego pewnie ten zamek miał tylko 2 gwiazdki oceny, a oceniało go 1 milion osób.
Brrr.
Halo?
Brrr. Jesteście już?
Ja podjeżdżam taksówką.
Dobra.
To na razie.
Hej.
Dobra.
Dziękuję, do widzenia.
O, chyba mama przyszła.
O hej.
Puk, puk, cześć.
O, jesteś cała. O Jezu, masakra, no.
Tak, jestem cała. A gdzie Nika?
Poszła do toalety.
Aha, okej.
No. O, ale to co to był za dzień?
No.
Masakra, muszę chyba coś zjeść. Jestem strasznie przerażony. Tak w ogóle to sądzę, że powinniśmy zadzwonić na policję.
Mama,
Na policję, tak?
No nie wiem, a na kogo? Na Ghostbusters?
obiecujesz, że już...
Poczekaj chwilę. Do kogo? Do pogromców duchów mamy zadzwonić?
No nie.
No gdzie?
No dobra, nieważne. Co chciałaś mi powiedzieć, Lena?
No bo ja już nie chcę tych duchów. One były okropne.
Oj, nie bój się, mała. Może nam się to tylko wydawało albo śniło. Nie wiem, muszę zadzwonić na policję. Pojedziemy tam i sprawdzimy, co to naprawdę było.
Ja też chcę pizzę.
Boże, dziecko. Ja tu ledwo co... Dobra, Nika.
Jaka Nika? Nika jest w toalecie.
Dobra.
Sandra chyba.
Sam nie wiem, co mówię. Dzwońcie na policję. Dobra, ja dzwonię.
Dobra. Ja zawołam Nikę, dobra?
Dobra. Halo? Policja?
Halo? Słucham, halo.
No halo, halo.
No dzień dobry.
Dzień dobry. Jest taka sprawa. Ja dzwonię... Przepraszam, jestem strasznie zdenerwowany. Byliśmy w tym zamku,
Ale dobre mleko.
tym nowym, i tam w nocy straszą duchy. Proszę tam pojechać i sprawdzić.
A jaki to numer?
Nie wiem, 13 chyba. Kochanie, jaki to był numer?
Program. Co?
Jaki to był numer?
To było 13.
13. O rany, poczekaj, słabo się czuję.
Kochanie, kochanie, co się stało?